No hej, widzowie. Ja tu już w nagrywanie nie mogę kliknąć przez te guziki. Na przykład granat. I ja w trochę to pograłem i to wcale nie tak, że mam tu piąty tier broni. A jest 10. Plus jeden eventowy. Niezła jest ta broń. Ue, d, d, d. Jeszcze jest tu bieganie. Wystarczy kliknąć, okej. Łapię. Mogę mieć... Nie, nie mogę. Muszę odkliknąć bieganie, okej. Mam wrażenie, że to jest trochę za głośno. Granaty się przyklejają do przeciwników, by the way. I czasami tu się teges. Życie psuje i nie widać, ile się ma. A super, oni już giną, nice. A jak do nich podejść nie mam. No i super. O, co jest? Ale fart. Care package. To daje plus punkty. 1000. Ale można nie zdążyć. A i można dzięki punktom uruchamiać wieżyczki albo kupować sobie jakieś buffy w automatach. Na przykład niebieski to jest szybkość. I to jest najlepszy, ale też najdroższy. Można się samemu podnieść jakby, revivenąć. Jak się zginie, to się samemu się podnosi. Jest naprawdę super jest ta broń. Chłopie, ty naprawiaj te barykady. Budowniczy są z dynamitem. W sumie widać to było. Blue Soul. A i soule są po to, żeby jak się zbierze wszystkie, to maszynka się uruchamia. Dzięki której można kupić coś tam za punkty, ale nie wiem co. Bo jeszcze tego nie testowałem. O, kogoś tam trzeba revivenąć. Czy wszyscy mogą nie ginąć?
Bo ja nie jestem w stanie wyrabiać. Żeby wszystkich nagle tak podnosić. Podnieśli się, podnieśli się. Dobra. A i co rundę się samemu podnosi i da się przegrać, jak wszyscy zginą. W sumie logiczne. W sumie po co celować na telefonie jakby? Jak tu nawet nie trzeba klikać strzelania. Bo się samo strzela. Najgorsi są szybsi. Szybcy. Bo o nich ciężko jest uciec. Uciec. Jo! Czemu się tak jąkam? Bo o nich ciężko jest uciec. O. Du, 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 du. A jak się pojawi niebieskie, jakby jak się strzela, to raz się pojawi niebieskie, a zombiaki z zbroją może się pojawić niebieskie, to znaczy, że wtedy zombiak nie obrywa, bo strzeliłem w zbroję, na przykład. Odemek razy dwa. Srebrne pociski. Nice. Wezmę. Przeładuj. Level up. No i... No widzicie, że mam 21. Granacik. Strzelaj! No i... Piąty tier pistoleciku też jest niezły. No, też niezły jest piąty tier pistoleciku. A, przez buffa nie mogę strzelić. A, nikogo już nie ma, okej. No niezły ten piąty tier. I tak, ja mam piąte tiery. Grałem w to dużo. I teraz fale będą od początku. Super. Ja mam damage plus 7%, ale, nie, ale mi się wydaje, że lepszy jest teges. Movement. Nie, może się nie znam. Dla mnie lepszy jest movement, ale ja zostanę przy damage'u. Właśnie nie wiem, przy czym to jest lepsze. Przy broniach, które szybko strzelają, czy przy broniach, które wolno strzelają, to 7%. Automat z HP.
A i da się tutaj też grać z trzeciej osoby, ale nie wiem jak. Po prostu wiem, że się da. A i teraz pewnie nie widzę mojego HP, super. No, bo widzę, że mnie biją, ale nie widzę, ile mam HP. Sporo się przeładowuje. To nie nice. Chciałem powiedzieć nice. Ale to nie jest nice. Super, jeszcze drugi raz rzuciłem granatem, nie wiedzieć czemu. Myślałem, że to się gorzej gra na telefonie. Ale się bardzo dobrze gra na telefonie. No. Ej, halo, wieżyczka? No, zbugowane HP. Niby minigun, ale strzela powoli. Po co ja celuję w ogóle? Super. No, super, mam zbugowane HP, nice. Ej, no, nie no, naprawdę super jest ten pistolecik. Nie pistolecik, ale dużo bije. I nawet szybko. Instakill jest super. Ale nie działa na bossy. Bo słabo było jakby na jednego hita. Jakiegoś małego takiego cośka dało się bossa zabić. Super. Care Pepe. Pepper. Care Pepper. Care Package. Instakill jest super na bronie takie, jakie ja mam. Czyli to szybko strzela i mają dużo ammo. Mało tu zombiaków jest. Chociaż czasami ich jest za dużo. Ale to jest przedostatni poziom trudności, bo są trzy. Jest normal, hard i jeszcze jeden. Ale nie pamiętam, jak się nazywa.
Ode mnie razy dwa. Komuś tam pomóc trzeba. O, ammo. Wiele. Ale sorry, że się nie odzywam, ale nie wiem, co mam tu komentować, na przykład to, że szkielet mi wyszedł na twarz. O, schował się jaki cwanek. Cwaniak. W ogóle to jest UFO, nie zauważyłem. Tak, mogę nie zauważyć takiego klocka, który stoi. Że to jest area. Co? To nie, co? Nie, to nie, okej. No nie dojdę, tam zgubiłem się. Tak, zgubiłem się, a idzie w dobre miejsce. Mhm. Speedy. Jeszcze od tyłu, super. Plecy, serio? Bo tutaj przynajmniej wieżyczka działa. Tak, snajperka, wieżyczka. Mega, mega szybkie pociski. O, ktoś tam widzę, że od wybuchu. Ja ci pomagam. Czemu mi się wydaje, że takie to jest trochę głośne jest? Teraz powinno być okej. Pewnie teraz nic nie słyszycie. I tak było cicho. Mega czysty dla youtuberów. Ale nie, po prostu ja słyszę bardziej te dźwięki, ponieważ ja gram na telefonie, a po prostu te dźwięki muszą jeszcze wejść jakby drugi raz do telefonu. Czy coś w tym stylu.
To działa? Czy nie działa? Nie działa. To teraz działa. To w końcu zdecyduj się, czy działa, czy nie działa. Jeszcze źle idę. Źle idę. Super. A, od tyłu, super. To ja uciekam, bye bye. No. Wybuchłem. A, jest damage jeszcze dwa, to temu to tyle bije. Czy zdążę wziąć to? Czy nie zdążę? Ty no zdążę. Nie, nie zdążę. Super. Prawie zdążyłem. A znowu przegrana. Już jest do bicia. A nie, jest jeszcze jeden. Jeden ziomek. Widzę kropkę. No i po Bloxy Coli. Można by tak szybciej? Dobra, ciekawe, do której fali zdążę w tym odcinku. Już aż tyle? 15 minut prawie? Dobra, 14,5. Ale no. Tu jest Fire Rate? Tak, Fire Rate. To 3000, co? Tak drogo? U, jeszcze od tyłu, super! W ogóle to chyba nawet minigun na 10. jest. Powiedziałem chyba. Po pewności to ja nie mam. No, trochę ich tam jest. Jest Insta, to Essa.
Jeszcze auto aim. Po co nas strzela z bazuki? Przecież lepiej wziąć... Nie wiem, nawet jak nie ma ammo w głównej broni, to lepiej wziąć po prostu pistolecik. No to pistolecik ma to na hit. Ta. Nie no, poważnie. Revive. Przeładuję. No i super. Ale to jest graczy, co jest? O, jeszcze ten opancerzony. Ziomeczek. O, Green Soul is full. Okej. Ej, ten automat, co ma auto revive'a, to przydaje się, jak ma się dużo kupionych buffów. Ej, tak, tu są headshoty. Nie wiem, miniguna tak powoli strzela. Bo gdzieś to mówiłem. Chyba. Granaty się przydają, jak jest grupa zombiaków. Rzadko kiedy korzystam z bazuki i nożyka. To da się jeszcze kucać i stawać. W sensie kucać jakby. Ale po co z tego korzystać? To nie ma za bardzo sensu. Dla mnie. Dla mnie to nie ma za bardzo sensu. Po co niby to? A jest niby można grać z trzeciej osoby, ale przyjemniej się gra z pierwszej. Oczywiście, kiedy nagrywam, muszą być powiadomienia z YouTube, bo nie można.
Orec? Chwila. To chyba jest na spawnie. Chwila, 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 chwila. Mam 4000. A ta maszynka chyba je... A dobra, wiem, gdzie jest chyba. No. Pobiegnę tam na szybko. Bo w sumie jak można biec? Inaczej niż na szybko. Wiem, że za mną się nazbiera grupa zombiaków. O, coś wybuchło mi na twarzy. Nie, jeszcze niebieski. Przestań za mną biegać. Night. No nie zdążyłem Nate'a. Jeszcze fioletowy i niebieski. No. A gdzie jest fioletowy, to ja nie wiem. To ja prawie ich mam na hita. Już? A! Super, nice. Nice. Świetnie. Mam coś do otwarcia? <laughs> Tak, mam. To potwieram teraz sobie wszystkie skrzyneczki. Co ja kliknąłem? I 7000! Nice! Bo dopiero teraz spojrzałem na to.
Katana <laughs> można mieć. I czy jest tutaj minigun? Tak, minigun jest na dziewiątym. <laughs> Można nawalać z miniguna. Co to jest, to w ogóle nie rozumiem, aż tak angielski nie jest dobry. A i tutaj można sobie modyfikować awatara. To jest... A, to jest chyba to za levele. No. <laughs> Ja myślę. No okej. Co jest jeszcze? Piąty. A tak, jestem już na piątym. No to co? Jestem erorer55, no i pa, pa. A i zostawcie łapka.